<laughs>
Nie idzie tych kółek.
Nie ma tak einfach.
O, ale helikopter. Pociąg to jeszcze.
Kurwa, nie mogę!
To tak.
A nie zdążę. Kurwa. Kurwa mać!
Jeszcze astmy dostanie.
O kurwa, coś to dusi, kurwa.
Ja pierdolę.
Kwiatki. Na serio. Pociąg ten. <laughs> Albo mi się zdaje. <laughs> Chyba źle se pociągłem. Ciolo, jakie kółka. <laughs> Aga nie chce.
Aga nie lubi.
Nie?
Ale jej i tak nieźle, bo ona kurzy.
To właśnie powinno lepiej.
No ja, ale ja nie wiem, czy to tak smakuje tak.
<laughs>
Właśnie gadają, że nie możesz przed tym kurzyć nic, bo to nie smakuje.
No, tak samo będzie właśnie Jelitko.
Kasia to wyłączą.
Kurzył i gadał, że nic nie czuje smaku.
Bye. <laughs>